Czy w Żywcu dobrze funkcjonuje komunikacja publiczna? System transportu dla mieszkańców naszego miasta nie działa sprawnie i wymaga poprawy. Należy lepiej zsynchronizować połączenia linii autobusów miejskich z połączeniami kolejowymi i kursami prywatnych przewoźników i dostosować je do potrzeb mieszkańców. Dla tych ostatnich stworzyć nowoczesne miejsca przesiadkowe. Wiem, jakie wyzwania stoją przed żywiecką komunikacją miejską i co pozwoli uczynić ją bardziej efektywną i przyjazną. Należy do nich między innymi wymiana taboru na nowy, niskoemisyjny i elektryczny. Będę zabiegać o utworzenie trasy autobusu szynowego na częściowo modernizowanej linii kolejowej z nowymi przystankami na terenie miasta Żywca, z przystankami w okolicy Parku oraz Browaru, która połączy Węgierską Górkę z Jeleśnią. Taka forma transportu publicznego będzie doskonałą ekologiczną alternatywą dla środków komunikacji. Ponadto powstanie tej linii ułatwi dojazd mieszkańcom do miejsc pracy, a także wesprze rozwój turystyki regionu. Czas na nowoczesną, niskoemisyjną komunikację publiczną, zsynchronizowaną z pozostałymi środkami transportu.